Dzień dobry, Julia Lis. Zapraszam Państwa na wtorkowe wydarzenia Telewizji Zabrze.
18 partnerów programu Klubu Kibiców Śląskich Miast spotkało się w klubie biznesowym Areny Zabrze, by wspólnymi siłami wylosować terminy meczów Górnika Zabrze.
Mamy święto takie górnicze, bo takie spotkanie gmin partnerskich to już jest chyba tradycja Górnika Zabrze.
Tradycja, która narodziła się kiedyś z napisu, który był na starej trybunie Górnika Zabrze. Napis Klub Kibiców Śląskich Miast. Zastanawiało nas przez chwilę tak naprawdę, co to znaczy. No i, że tak powiem, ten napis bardzo szybko przerodził się w konkretne działanie. Zaczęliśmy jeździć po gminach i pytać, słuchajcie, kibicujecie Górnikowi? No tak, oczywiście, no to może podejmijmy współpracę, tak? I gmina po gminie udawało się to realizować. Dzisiaj 18 gmin na co dzień współpracuje z klubem. To jest bardzo aktywna współpraca, poczynając od otwierania przedszkoli piłkarskich Górnika przez marketing, chociażby każda gmina wiesza plakaty we wszystkich swoich instytucjach, w swoich mediach społecznościowych, informuje o każdym meczu. Dzieciaki wyprowadzają zawodników na murawę. Myślę, że to w ogóle największe przeżycie, tak naprawdę emocje olbrzymie. Także program świetnie funkcjonuje, losowanie meczów, także już wiemy, która gmina jest partnerem którego meczu, także to też były fajne emocje. No i cieszymy się, że możemy wspólnie pracować.
Jesteśmy od około 2 lat partnerem Górnika Zabrze, ale tak naprawdę w sercach jest Górnik w naszych od urodzenia, tak? Jesteśmy gminą z województwa opolskiego. Z chęcią żeśmy dołączyli. Od 2 lat możemy już się tutaj realizować i zawsze czekamy. Pierwszy rok był pierwszym takim działaniem w tym zakresie. Wylosowaliśmy wtedy Legię Warszawa. Los chciał powtórzyć ten mecz, więc bardzo się cieszymy. Wiemy, że co to oznacza też dla nas tu na Śląsku Legia, więc są emocje i ukochany klub, więc cieszy się nie tylko pewna część gminy Bierawa, tylko cała gmina Bierawa cieszy i my w ich imieniu dokonujemy losowania, a później przyjeżdżają nasze dzieci, rodzice, wszyscy chętni. My także przygotowujemy busy. Ostatnio to było takie święto dla całej gminy.
Pierwsze Państwa losowanie dzisiaj się odbyło. Jak wrażenia z losowania?
Były emocje, także cieszę się, że wylosowaliśmy bardzo szybko, bo już 18 sierpnia, tak, mecz z Widzewem Łódź. Także tutaj na pewno licznie przyjedziemy jako gmina Ujazd, no i będziemy kibicować, tak żeby na tym dobrej pasie zmierzyć się w takim meczu, można powiedzieć, mistrzów nad mistrzami, nie? Po Widzew Łódź i Górnik Zabrze to są legendy polskiej piłki, także mam nadzieję, że wygrają ci nasi, a na pewno będą niesamowite emocje.
My jako miasto Piekary Śląskie od dawien dawna jesteśmy bardzo mocno związani z Górnikiem i my jako miasto od wielu, wielu już od dziesiątków lat są kibice w poszczególnych dzielnicach naszego klubu, naszego Górnika.
A miasto też promocyjnie tak na tym zyskuje, bo może się też pokazać przy wielotysięcznej publiczności podczas takiego meczu ligowego Ekstraklasy. Także jest to wielkie wydarzenie też dla miasta.
Ja się ogromnie cieszę, że mamy jedyny w Polsce właściwie program dla naszych przyjaciół, dla gmin, które nie tylko chodzą na mecze, ale uczestniczą w tych meczach w sposób szczególny. Gminy losowały mecze partnerskie, a więc takie mecze, na które szczególnie będą zapraszać swoich mieszkańców, ale też dzieci z tych gmin będą wyprowadzać na murawę zawodników. Myślę, że Górnik Zabrze to jest absolutnie wyjątkowy klub. Zresztą proszę spojrzeć, 18 drużyn w Ekstraklasie, a o Górniku ciągle mówi się najwięcej i w całej Polsce. To świadczy o potędze Górnika, natomiast w gronie przyjaciół ten Górnik będzie jeszcze mocniejszy.
Zabrze otrzymało 50% dofinansowania na remont kolejnej drogi w mieście. Za pozyskane środki z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg wyremontowana zostanie ulica 11 listopada w Mikulczycach. To jedno z wielu realizowanych w mieście zadań drogowych.
Mówimy o kwocie 2,5 miliona złotych, to jest 50% projektu, który przygotowaliśmy, ale trzeba mieć świadomość, że w Zabrzu w ostatnim okresie realizujemy zadania za ponad 90 milionów. Inwestycja, na którą dziś pozyskaliśmy środki, będzie uzupełnieniem tej inwestycji dużej drogowej, na którą mieszkańcy Zabrza, ale myślę, że też mieszkańcy metropolii czekali ponad 30 lat. To połączenie południa Zabrza z północą Zabrza, to przebicie się przez bardzo, bardzo trudny odcinek, ale myślę, że to odcinek, który spowoduje przekierowanie ruchu w zupełnie innym stylu. Tak więc zdecydowanie będzie można łatwiej przejechać przez centrum miasta.
Wszystkie remonty czy przebudowy dróg, no jest to krwiobieg gospodarki. Każdy z nas chce się poruszać po drogach w sposób sprawny i przede wszystkim bezpieczny. A droga wyremontowana, droga przebudowana czy nowa droga, no daje tą gwarancję bezpieczeństwa i funkcjonalności. I no mogę tylko pogratulować miastu Zabrze i wielu innym samorządom, że sukcesywnie skorzystają z programów rządowych, jakim jest chociażby Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, i takie inwestycje drogowe, czy to w remont, czy w budowę, czy w przebudowę mają miejsce. Chwila utrudnień dla mieszkańców, a potem wiele lat satysfakcji z tego, że mogą poruszać się po wygodnej i bezpiecznej arterii drogowej.
Z ogromną satysfakcją przyjmujemy do wiadomości, że kolejna ulica będzie wyremontowana na tym ciągu, gdzie po prostu można do tyłu spojrzeć od samego początku, od skrzyżowania z ulicą Moniuszki, gdzie został przebudowany cały ciąg ze skrzyżowaniem. Następna inwestycja na tej ulicy to było Wyremontowanie kładki dla pieszych, która łączyła Mikulczyce z osiedlem Kopernika. 300 metrów za nami jest przedłużenie ulicy Korfantego i na końcu ulica 11 listopada, która doczekała się remontu generalnego. Jako mieszkańcy cieszymy się z tego, że kolejna inwestycja poprawi komfort, bezpieczeństwo w naszym mieście.
Kolejne duże zadanie, kolejne duże wyzwanie przed nami. Jest tego naprawdę dużo, robimy z dnia na dzień, tak? Kolejne zadania. Niektóre się zazębiają, ale myślę, że efekt widać, tak? Myślę, że ten układ komunikacyjny bardzo mocno się poprawi. Trzeba też powiedzieć, że z końcem wakacji kilka dużych inwestycji zostanie zakończonych. To też jak mieszkańcy wrócą po wakacjach do Zabrza, to będzie już dużo, dużo łatwiej. Kończymy w tej chwili budowę przedłużenia Alei Korfantego, która jest osią północ-południe dla Zabrza i dla dzielnicy Mikulczyce. Natomiast ulica 11 listopada stanowi z kolei oś wschód-zachód, tak? I jest obciążona ruchem lokalnym, jest obciążona komunikacją publiczną. Konieczne jest przeprowadzenie remontu generalnego. Szacujemy, że remont potrwa około 6 miesięcy, natomiast trudno w tej chwili określić ramy czasowe, dlatego że jest to wszystko uzależnione od przeprowadzenia procedury przetargowej na wyłonienie wykonawcy. Tutaj obowiązuje prawo zamówień publicznych i tak naprawdę po przeprowadzeniu postępowania przetargowego wiadomo będzie, jakie będą terminy.
Na dziś to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego popołudnia.